Cześć, ja jestem Kuba, a to jest kolejny odcinek, w którym programujemy sobie grę w statki w Pythonie. Dzisiaj spróbujemy sobie faktycznie stworzyć serwer, który będzie nam służył do wymiany wiadomości między graczami. W ostatnim odcinku poznaliśmy bibliotekę asyncio. Pokazywałem Wam, jak niektóre metody można wywoływać asynchronicznie, a dzisiaj zaczniemy sobie od tego, że po pierwsze usuniemy ten kod, który mamy napisany do tej pory i zdefiniujemy sobie nową klasę. Naszą klasą będzie serwer. I nasz serwer będzie miał jedną metodę, przynajmniej na razie, asynchroniczną. I to będzie metoda echo. I tutaj mamy websocket i path. Dobra, na razie dodamy tutaj pass. I teraz chcemy sobie stworzyć taki serwer, a następnie użyć asyncio get event loop, czyli łapiemy sobie pętlę zdarzeń, czyli nasz asyncio będzie wykorzystywał tą pętlę, to jest taka pętla główna, do której są publikowane wszystkie wywołania metod asynchronicznych i chcemy, żeby w tej konkretnej pętli run until complete działał sobie websockets serve. Tu sobie doimportujemy bibliotekę websockets. Czemu websockets? No, będziemy korzystać z websocketów. O websocketach zaraz jeszcze opowiem. I chcemy, żeby ten websocket serve tutaj jako pierwszy parametr podaje mu się metodę, która ma być wywoływana, jeżeli pojawi się jakaś wiadomość. Chcemy, żeby on się przypiął do takiego interfejsu sieciowego, który się nazywa localhost. I chcemy, żeby działał na porcie osiem siedem sześć pięć. Następnie nie wywołujemy tutaj już maina, tylko wywołujemy sobie asyncio get event loop run forever. Czyli ta pętla zdarzeń ma się nigdy nie kończyć. I będzie działało to w ten sposób, że mamy pętlę zdarzeń, w której mamy zakolejkowane jedno zdarzenie, tak? Czyli to ma działać, póki się nie skończy. To zdarzenie się skończy, ale ponieważ pętla się kręci w nieskończoność, to ciągle będzie uruchamiane to, co mamy tutaj podane, czyli cały czas ten nasz serwer będzie działał. Jeżeli tylko coś się pojawi, no to będzie wywoływana ta metoda echo.
Dobra. To teraz spróbujmy sobie w tym naszym echo napisać kawałek kodu, który będzie odbierał wiadomości i coś z nimi robił. To spróbujmy sobie tak. Try except. No i except co? W zasadzie except wszystko. Runtime error. Print error. Co będziemy próbować robić? Będziemy próbować stworzyć asynchroniczną pętlę for, która dla każdej wiadomości w tym naszym WebSockecie będzie po pierwsze wypisywała tą wiadomość na konsolę, a następnie odsyłała dokładnie to samo do, do nadawcy wiadomości. No i tutaj ten send jest, zdaje się, asynchroniczny, więc musimy dać awaita. Ok, zobaczmy, czy to nam się uruchomi. Ok, działa, tak? Niby tutaj się program powiesił. Tak to wygląda, jeżeli mamy pętlę, która działa ciągle. Nigdy się ta aplikacja nie kończy, nigdy nie wychodzi, więc czeka. Czeka, aż coś się stanie. To teraz spróbujmy sobie doimplementować klienta, który będzie się łączył z tym naszym serwerem. Na razie zróbmy sobie to w ten sposób w ramach testu. No i tutaj podobnie jak w serwerze skorzystamy z asyncio get event loop run until complete. No i teraz co chcemy, żeby działało, póki się nie skończy. Stwórzmy sobie asynchroniczną metodę hello. No i teraz tak, potrzebujemy jakiegoś U R I, czyli jakiegoś adresu, pod który się chcemy połączyć. Adres WebSocketowy w tym przypadku to localhost osiem sześć siedem pięć, czyli odpowiednik tego, co mamy tutaj, tak? Localhost i port. No i przedrostek, ponieważ to jest protokół WebSocketowy, to dajemy tutaj W S. I dalej async with WebSockets connect. Chcemy się połączyć z tym U R I. Tu WebSockety sobie zaimportujemy, to przestanie narzekać. Aż as WebSocket bez S A. I co chcemy zrobić? Po pierwsze chcemy poczekać, aż ten WebSocket wyśle hello world, a następnie poczekać WebSocket receive. No i tutaj dobrze by było wypisać to, co odbierzemy. Spróbujmy sobie napisać to w ten sposób.
Powinno zadziałać. Dodajmy sobie tutaj klient. Ja już mam klienta. I spróbujmy tak. Po pierwsze uruchomić nasz backend, czyli nasz serwer. On sobie działa tutaj. No i teraz uruchamiamy klienta. Ok, tutaj nie dodałem wywołania hello. Teraz uruchamiamy klienta i mamy tutaj hello world. Do backendu przyszło hello world. Jak to uruchomię jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz, to powinienem widzieć w backendzie cztery razy hello world. Co to nam daje? Daje nam to taką funkcjonalność, że po pierwsze wiemy, że nasz serwer działa ciągle. Nie zamyka się, nie kończy, więc mamy jakiś punkt zbiorczy, który nam pozwoli komunikować się z innym graczem, czyli będziemy wysyłać wiadomości do tego serwera, ten serwer będzie sobie je przetwarzał i wysyłał je tym WebSocket send, z tym, że nie z powrotem do nas, tylko do innego gracza. Podobnie jak dostanie informację od innego gracza, będzie to wysyłał do nas. Czyli mamy takie połączenie. A wysyła wiadomość do serwera, serwer wysyła ją do B. B wysyła wiadomość do serwera, serwer wysyła ją do A. Coś w ten deseń. Taki, taki konstrukt chcemy sobie zbudować i od czegoś trzeba zacząć. Na razie ten nasz klient tutaj, jak widzicie, on nie, on nie trzyma tego połączenia. Pomimo że to jest połączenie WebSocketowe, to działa to bardziej tak jak protokół H T T P. Czyli coś wysyłam, wysyłam jakieś zapytanie, czekam, aż coś odbiorę od tego serwera i kończę, kończę pracę. Tutaj powinniśmy mieć pętlę nieskończoną, czy to while true, i cały czas powinniśmy to robić. Jeżeli teraz sobie to uruchomię, to pewnie się spodziewacie tego, że na konsoli będzie cały czas Hello World, no i w backendzie podobnie, tak? No ale bez sensu jest taki klient. Tutaj trzeba sobie, zatrzymajmy wszystko, trzeba sobie jakoś w tej pętli przechwytywać wiadomości, czyli na przykład kliknąłem coś, tak, w, w aplikacji, to chciałbym, żeby to było wysłane, tak? Nie chcę wysyłać bez sensu non-stop jakichś komunikatów. No i tym się zajmiemy w kolejnych filmach, jak to zrobić. Na razie mamy taki kawałek asynchroniczny zaimplementowany, czyli potrafimy się skomunikować z naszego klienta z serwerem. Dalej będziemy działać, spróbujemy sobie to zintegrować z naszym interfejsem graficznym. Na dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych filmach.